Niespodziewany komunikat potwierdził, że w tenisie nadchodzi wielka zmiana. I od razu wywołała falę protestów. Międzynarodowa Federacja Tenisa, I T F, potwierdziła, że coaching znów będzie dozwolony w trakcie meczów, i to już od pierwszego stycznia. Ta decyzja nie spodobała się gwiazdom tenisa, które mówią wprost o zabijaniu duszy gry. W znaczący sposób zmieni się praca tenisowych trenerów. Realnie do historii przejdzie przepis, który i tak w wielu przypadkach był tylko fikcją. I T F potwierdziło, że pierwszego stycznia rewolucyjnej zmianie ulegnie przepis trzydzieści. W oficjalnym regulaminie wyznaczającym standardy zawodowych turniejów. Zgodnie z wprowadzonymi przepisami trenerzy będą teraz mogli otwarcie przekazywać swoim zawodnikom i zawodniczkom wskazówki, nie narażając się na żadne problemy ze strony sędziów. Coaching poza kortem znów stanie się dozwolony. Kontrowersyjna zasada znów zostanie wprowadzona. Przed laty była ona już dozwolona, lecz z czasem została ograniczona. Niegdyś trenerzy mogli wręcz wchodzić na kort i przekazywać swoim podopiecznym porady, lecz z czasem ich rola została ograniczona do jedynie zasiadania w boksie i obserwowania spotkania w ciszy. Przepis ten jednak i tak momentami był fikcja, bo szkoleniowcy i tak między punktami przekazywali tenisistom porady i najczęściej nie byli karani. Teraz wszystko będzie już w pełni dozwolone, co budzi ogromne poruszenie wśród samych tenisistów. Dalszy ciąg materiału pod wideo, a jak o zmianach pisze samo I T F. Opowiada on o zmianach w przepisie trzydzieści. Coaching poza kortem może być dozwolony w turniejach rozgrywanych pod zarządem I T F. W meczach drużynowych coaching stosować mogą też kapitanowie, także na korcie. W innych rozgrywkach coaching na korcie nie będzie dozwolony. Czytamy w komunikacie władz światowego tenisa. A jak I T F argumentuje zmiany? Padło pięć kluczowych powodów. Jednocześnie w komunikacie dowiadujemy się, na co będą mogli sobie pozwolić trenerzy. Zapadły trzy ważne decyzje. Wydawałoby się, że zmiana ta jest jedynie formalnością, lecz wśród gwiazd wywołała falę protestów. Niektórzy nie ukrywają, że rewolucja wpłynie negatywnie na to, jak wyglądać będzie zawodowy tenis. Coaching to nic innego jak przekazywanie porad przez trenerów w stronę tenisistów lub tenisistek. Nie jest to nic nowego, bo w przeszłości był już dozwolony, lecz z czasem został ograniczony przez tenisowe władze. Niektórzy zawodnicy są przekonani, że pozostawienie go w obecnej formie byłoby najlepszą decyzją. Dlaczego? Jak twierdzi część tenisistów, ich dyscyplina wyróżnia się tym, że w czasie meczów zawodnicy są pozostawieni sami sobie i tylko oni mogą znaleźć sposób na wyjście z kryzysu. Przywrócenie coachingu miałoby pozbawić sport tej wyjątkowości. Piszą o tym również największe gwiazdy. Czy możemy przestać rujnować samodzielny mentalny slash strategiczny aspekt sportu? Proszę.
Apeluje Taylor Fritz. Nie tylko jako tenisista, ale też jako fan sportu zwyczajnie mi przykro widzieć nową zasadę coachingu poza kortem. Tenis jest wyjątkowy, bo jesteś na korcie sam. Dlaczego chcecie zmienić piękno gry? Zastanawia się Denis Szapowalow. Zupełnie zdanie ma Miles David, autor podcastu Tune Into Tennis. Jego wpis podkreśla absurd, jaki towarzyszył do tej pory niektórym meczom. Każdy turniej w cyklu A T P oferuje na trybunach miejsca przeznaczone dla ekipy danego zawodnika i trenerów, by siedzieli blisko kortu. Ale niektórzy chcą, by nikt zajmujący te miejsca nie mógł się odezwać, bo coaching niszczy grę. Uspokójmy się, twierdzi David. Coaching wejdzie w życie już na początku sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego. Najpewniej będą mogli skorzystać z niego trenerzy już podczas United Cup. W tym przypadku mielibyśmy do czynienia ze wskazówkami przekazywanymi bezpośrednio na korcie.